Króluj nam Chryste. Dodatek dla dzieci. Numer czterdziesty szósty, czternastego września tysiąc dziewięćset trzydziestego siódmego roku. Napisała sługa Boża Stefania Łącka. Święty na białym koniu. Dawno, dawno, półtora tysiąca lat temu żył w Panonii, dzisiejsze Węgry, chłopczyk imieniem Marcin. Był on poganinem, bo ojciec jego, bogaty pułkownik, nie wierzył w Boga. Kiedy Marcinek ukończył dziesięć lat, poznał jednego kapłana, który mu często opowiadał o Bogu i wierze chrześcijańskiej. Chłopczyk bardzo pokochał tę wiarę i pragnął zostać chrześcijaninem. Ale ojciec ani wspomnieć sobie o tym nie dał. Uczynił go rycerzem i dał mu liczną służbę, aby nauczył się rządzić ludźmi. Marcin zatrzymał sobie tylko jednego służącego, ale najczęściej sam sobie usługiwał. W osiemnastym roku życia przyjął potajemnie chrzest święty. W wojsku pozostał jeszcze tylko dwa lata, żyjąc tą myślą, że pójdzie na pustynię, by się w samotności całkiem oddać modlitwie. Zasłynął szeroko jako miłosierny rycerz. Opowiadali o nim, że raz w zimie oddał biednym, spotkanym w drodze, połowę swego płaszcza. Takie miał dobre serce. W tym czasie na kraj naszedł nieprzyjaciel. Cesarz wezwał wszystkich żołnierzy do walki. Ja nie pójdę ludzi zabijać, oświadczył Marcin. Jesteś zatem tchórzem, oburzył się cesarz. Przenigdy. Ja boję się tylko Boga. Będę ci, cesarzu, towarzyszył w boju, ale bez miecza, tylko z krzyżem w gołej ręce. Tak uczynił i cesarz zwyciężył nieprzyjaciół. Po tej wojnie rozdał Marcin swój majątek biednym. Udał się na pustynię. Tam był bardzo szczęśliwy, choć nic nie miał, a tylko modlił się, aby jak najwięcej ludzi poznało Boga. Wstąpił jeszcze raz do domu rodziców, pragnąc ich nawrócić. Matka z radością dała się ochrzcić, ale ojciec został poganinem do końca życia. Strapiony tym Marcin postanowił innych ludzi nawracać. Pozostał w mieście i zaczął mówić kazania po ulicach. Wielu ludzi nawróciło się, ale źli prześladowali go, bili, w końcu wypędzili z miasta. W tym czasie umarł biskup w mieście Tours we Francji. Wszyscy pragnęli, aby jego następcą został Marcin. Długo się wzbraniał przed tą godnością, krył się przed ludźmi, ale w końcu dał się ubłagać i przyjął sakrę biskupią. Był biskupem wszystkich nieszczęśliwych, chorych i nędzarzy. Otaczał ich gorliwą opieką.
Po śmierci został ogłoszony świętym. W uroczystość świętego Marcina w dniu jedenastego listopada zwykle spada pierwszy śnieg, a ludzie mówią, że święty Marcin przyjechał na białym koniu. Ale nie wszyscy pamiętają, że już blisko jest zima, ta straszna gnębicielka biednych, którzy czekają na naszą pomoc. Wyszukajcie najbiedniejszych spośród waszych kolegów i koleżanek. Oddajcie ze zbytecznych ubranek, co wam mama pozwoli, do samopomocy koleżeńskiej. Niech ona rozdzieli je między biedne dzieci. Tego nas uczy święty Marcin, biskup jałmużnik. Sługa Boża Stefania Łącka. Czytała Marlena Pasternak.